But I wanted to surprise you. How do you know what it is?
Is it Lego?
Ta-da!
<gasps> Christmas tree! Oh my goodness. It looks so beautiful.
Can I show you? Can I show you?
Yeah. Oh my god, that's so sweet.
This one's a fire hazard.
I got one too. Just it doesn't have lights.
Rachel got one too.
Oh, that looks so cute.
Wait, you guys want to make fake ornaments?
Actually, let's go downstairs.
To wygląda teraz tak. Takie malusieńkie. <laughs> Słodkie. Co nie? O matko, ja kocham tą sandwich, w sensie tę kanapkę z... To nie jest peanut butter jelly, tylko to jest właśnie sun butter jelly, ponieważ tutaj dzieci nie mogą nosić nic z masłem orzechowym, z orzechami i tak dalej, bo bardzo dużo dzieci ma tutaj alergię. Także kocham, kocham, kocham. Mam tutaj jajeczniczkę, kanapkę z Filadelfią i awokado, pomidorki, trochę więcej sun butter i truskaweczki. Także zabieram się za śniadanko, bo już jest po 11. Popijam sobie wodę. I tak, mam nadzieję, że mnie dobrze widzicie w miarę, tutaj troszeczkę prześwietla, ale trudno, nie jestem w stanie za dużo z tym zrobić, ponieważ jest no dosyć szaro-buro na zewnątrz, ale mniejsza o to. Dobra, czekajcie, może tak, może będzie lepiej. Więc tak, rano, znaczy rano, około 10 zeszłam do dziewczynek na chwilę, bo chciałam sobie zrobić kawkę i chwilę z nimi się pobawiłam i malowałyśmy tak jakby bańki na papierze. Potem jak wkładałyście to do piekarnika, to z tego się robiły takie malusieńkie, takie, najpierw było to mniej więcej takiej wielkości, a potem się zrobiło takie tiny, tiny, takie malusieńkie i szklane. Z papieru zrobiło się szklane, znaczy to nie był taki do końca papier, ale no takie coś a la tekturka z papierem połączona i z jednej strony było śliskie, a z drugiej strony było takie, że można było malować, bo było matowe. I potem jak włożyliście to do piekarnika, to się zrobiły z tego takie malusieńkie banieczki, takie o mniej więcej takiej wielkości właśnie na choinkę, także mega fajna zabawa dla dzieci. Spróbuję znaleźć więcej takich rzeczy jeszcze w Targecie. A ja teraz się zbieram, jadę po dziewczynę, które jeszcze nie znam, ale chętnie się poznam tutaj z osobami z okolicy, bo jestem tutaj dopiero jakieś 10 dni. Przyjechałam w zeszły czwartek, a mamy niedzielę. Także dopiero jestem tutaj krótko, ale już poznałam kilka osób, także mega, mega się cieszę. Jednak Facebook to jest coś, co pomaga znaleźć znajomości, można napisać posty na różnych grupkach i tak dalej i zawsze kogoś sobie znajdziecie, żeby wyskoczyć w sobotę, czy tak jak wczoraj na przykład byłam w Bostonie, także wrzucę Wam tutaj kilka przebitek może, a jak nie, to zapraszam na Instagrama, tutaj gdzieś się pojawi nazwa LifeByKlaudia, możecie sobie zerknąć i zobaczyć relacje z Bostonu, z Massachusetts, ogólnie z Ostatnich, powiedzmy, z półtora miesiąca ostatniego mojego tutaj w Stanach Zjednoczonych, także serdecznie Was zapraszam. Właśnie postaram się Wam też pokazać troszeczkę z Black Friday, ponieważ nagrywałam trochę, a teraz są vlogmasy, więc chcę Wam przemycić troszeczkę ciekawszych rzeczy. Mam nadzieję, że będzie się Wam podobało i że będę dała radę nagrywać codziennie vlogmasy, bo to będzie mega, mega wyzwanie dla mnie, ponieważ montowanie takich filmików, nagrywanie filmików to zajmuje bardzo dużo czasu. Ale trzymajcie kciuki, wtedy będą się pojawiać filmiki codziennie, a jeśli nie codziennie, to co 2 dni. Jeszcze chcę Wam się pochwalić, mam nową bluzę Boston, Massachusetts. Mam nadzieję, że Wam się podobało, mi się mega, mega podoba. Mam też już z Long Island, Brooklyn, coś takiego. Mam jedną bluzę w każdym razie, to też Wam kiedyś pokażę. Właśnie jadę po koleżankę do Hingham, to jest powiedzmy tak 2 miasteczka dalej. Jakieś 20 minut drogi mnie czeka. Pierwszy raz jadę do tej dziewczyny, o, zaczyna coś... Dzisiaj w ogóle ma śnieg padać, także mega, mega się cieszę. Ja lubię zimę, lubię śnieg, tak spokojnie, ja teraz stoję, nie jadę. Ale jedziemy sobie dzisiaj do galerii, także mega, mega się cieszę również, chociaż byłam 2 dni temu i pewnie coś dzisiaj też kupię, ale trzeba zacząć robić świąteczne zakupy. Także mam nadzieję, że Wam coś pokażę, a jeśli nie, to zobaczycie na pewno relację też z Black Friday. Pewnie napiję się jakiejś kawki, mam ze sobą tutaj wodę. No i co? Już jest 1 grudnia, ja nie mogę w to uwierzyć, jestem półtorej miesiąca w Stanach, czas mega, mega szybko mija, ale ja cały czas jestem taka zakręcona, bo tutaj zmieniałam rodzinkę, tu to, tu tamto i postaram się w każdym vlogmasie poruszać jakiś tam temat odnośnie Stanów, odnośnie na przykład rematchu, odnośnie pierwszych dni, także mam nadzieję, że nie będą aż takie nudne, jeśli nie miałabym serio coś pokazywać. Możecie też dać propozycje, co chcielibyście zobaczyć w tych vlogmasach. W weekendy na pewno będę Wam pokazywała vlogi bardziej wycieczkowe, ale mam nadzieję, że również Wam się spodobają. Patrzcie, jaki piękny dom. Tutaj już też choineczka. I ogólnie to tutaj jest pas ciągły w kolorach Ameryki. Biało, czerwono, niebieski. Pierwszy raz w życiu taki widzę. Ogólnie tutaj w większości miejsc mają flagi i tak dalej. Także nawet w galerii, no ciekawie. Zobaczcie.
Właśnie piję herbatkę. Siedzę sobie właśnie tutaj na podłodze, żeby Wam coś nagrać. I generalnie dzisiaj spadł pierwszy śnieg w Bostonie, w Massachusetes, bo ja teraz mieszkam niedaleko Bostonu, jakoś 40-45 minut autkiem do Bostonu, więc to jest niedaleko. Mieszkam dokładniej w Norwell, ale o tym też Wam postaram się powiedzieć w kolejnych vlogmasach. Ale generalnie dzisiaj spędziłam dzień z Vanessą, która jest również z agencji Au Pair in America, ale ona jest z Niemiec. Ale powiem Wam, że przełamałam się i spotkałam się wczoraj z dwoma dziewczynami z Brazylii w Bostonie i dzisiaj z dziewczyną właśnie z Niemiec, także wiecie, musiałam cały czas rozmawiać po angielsku i dałam rady. Nie była to żadna Polka, więc no wiadomo, nie mogłam nic powiedzieć po prostu po polsku. Czasami mi się polskie słowa wymykają, jak mówię coś szybko, szybko, chcę strasznie powiedzieć szybko, to czasami mi się powie tam no albo ale, takie wiesz, takie wiecie, krótkie słówka, ale raczej staram się i tak po angielsku cały czas mówić, więc skoro dziewczyny mnie zrozumiały, to mam nadzieję, że nie jest tak źle i już tam jakoś ten język angielski się poprawił. Dzisiaj może nie będę Wam jakoś mega, mega dużo opowiadać, bo też nie ma co, ale po prostu spędziłam dzień chodząc po sklepach z koleżanką, znaczy z nowo poznaną osobą, ale można powiedzieć, że już z koleżanką, która opuszcza już Stany Zjednoczone w styczniu, bo była półtorej roku, rok i 9 miesięcy będzie mniej w styczniu, także tak można przedłużyć program właśnie o 6, 9 albo 12 miesięcy. Ja raczej myślę o przedłużeniu na kolejny rok, ale zobaczymy, nie mówię tak i nie mówię nie i nie mówię, jak to będzie, bo po prostu sama nie wiem, zobaczymy w przyszłości, jak to będzie. Tymczasem mam nadzieję, że Wam się podobał filmik, zostawcie jakieś łapki w górę, wbijajcie na Instagrama, gdzieś tutaj znowu się pojawi LifeByKlaudia w każdym razie. I zapraszam Was codziennie na mój kanał, bo będą się najprawdopodobniej pojawiać codziennie vlogmasy z różnymi pogadankami na różne tematy, także jeśli macie jakieś pytania, to piszcie mi tam na dole w komentarzach, ewentualnie możecie pisać do mnie na Instagramie prywatnie, a ja postaram się poruszyć jakiś temat we vlogmasach. Także co? Cześć, do zobaczenia jutro! Dobra, moi drodzy, bo zapomnę. Pokażę Wam jeszcze, co dzisiaj kupiłam, słuchajcie. Więc tak, po pierwsze, może nie po pierwsze, ale kupiłam ogólnie dzisiaj w TJ Maxxie, bo tutaj zamiast TK Maxx jest TJ Maxx. Kupiłam takie kubeczki, wiem, plastik i tak dalej, ale przydadzą mi się na kawkę, bo na razie nie mam takiego nie jednorazowego, tylko wielorazowego użytku kubka na kawkę, więc kupiłam sobie kilka, to jest nie wiem ile, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem albo 8 sztuk kubeczków właśnie takich. Bardzo fajnie to wygląda i kosztowało 2,99, więc w sumie też nie jakieś duże pieniądze, a przyda mi się na kawkę, chociaż mam jeszcze raz jedno opakowanie tutaj z Maka i jeszcze mam gdzieś z Dunkina dzisiaj. Kolejna rzecz w TJ Maxxie, pomyślałam, że wezmę sobie właśnie taką maseczkę, bo koleżanka, z którą byłam dzisiaj właśnie z Niemiec, kupiła sobie wczoraj takie maseczki nakładane na twarz, wiecie, o co chodzi, ja jeszcze takiej nigdy w sumie nie miałam, ale pomyślałam, że wezmę tą, bo mi się bardzo, bardzo spodobała. Ona jest taka glitterowa, w sensie wiecie, z takimi drobinkami, już Wam tutaj pokażę.
I to jest maska ta, co się nazywa Peel Off, w sensie, że sobie po prostu ją trzymacie, 20-30 minut tutaj piszę i potem ściągacie ją tak jak skórę takiego węża. To jest mega, mega fajna. I to jest taką z takim jakby aplikatorem, to nie jest pędzelek, tylko właśnie taki jakby aplikator, więc mega fajna sprawa, bo nie musicie w sumie brudzić sobie rąk, co jest często strasznie takie uciążliwe jednak, bo musicie je potem tak myć i całe potem się brudzicie tylko. I myślę, że to będzie mega fajna sprawa. Dzisiaj sobie może zrobię nawet. Ją wyjąć i zobaczyć, jak to w ogóle wygląda. To jest ten aplikatorek. Myślę, że będzie fajnie. No i maseczka, wiadomo, pewnie jest zamknięta. Także patrzcie na to. Mega fajna. Zobaczcie, jak to się świeci. Widzicie? Mega. Jeszcze kupiłam bluzę, bo tutaj wszyscy chodzą w bluzach, w leginsach albo w dresach. Oczywiście tak na co dzień, bo chociaż w sumie nie. Nawet jak idą czasami w gości, to idą w dresach albo w leginsach, ale kupiłam po prostu białą bluzę w H&M, tutaj H&M się mówi, z napisem Love, taką powiedzmy basicową, a kupiłam ją dlatego, bo myślałam, że będzie znowu dzisiaj na promocji, bo w Black Friday było minus 30%, a o niej po prostu zapomniałam później po nią wrócić. No i niestety dzisiaj już była za 17,99, ale to nie są duże pieniądze w sumie, więc mam białą bluzę, kolejną do kolekcji. Cóż, myślę, że naprawdę mogę skończyć ten odcinek, więc widzimy się jutro albo pojutrze. Cześć!